Witam serdecznie. Prezentacja nowego sprzętu. Coś takiego. Teraz tak. Wady. Holder, my shoulder. Tutaj można zaadoptować taki wałek do rozdrabniania, tak, taką śrubę. Yy, przyjdzie na to czas. Przyjdzie na to czas, ale takie pierwsze testy, nowy zakup. Tutaj chciałbym zaadoptować również koło zamachowe, takie przynajmniej dwadzieścia kilo, żeby to nie cierpiało, chociaż to jest po linii prostej, ale chodzi o ten moment obrotowy, te newtonometry, żeby wzbogacić. No i robię taką gałęziówkę zeszłoroczną, ona jest wyschnięta. No zobaczmy, o taki patyk. B H P okulary wskazane, bo to lubi brać, ale o takie gałązki. Ciągnik pracuje na, ni-, na niziutkich obrotach. No tutaj jest sześćdziesiąt koni, więc taki rębak nie stanowi dla niego probre-, problemu. Suche. Powiem wam tak, na niskich obrotach on tego nie połyka, na wysokich obrotach wciąga i nie ma problemu, żeby sobie zasysał. Ale żeby cokolwiek było słychać, no to ja tu jadę na niskich obrotach. Poza tym już mam przygotowaną również tutaj na przyczepie tą gałęziówkę do obrobienia. Na chwilę obecną sprzątam, żeby mi to nie zawadzało. Taka sytuacja. Ja jeszcze tylko momencik, pokażę wam zrąbki, jak wyglądają na niskich obrotach, bo na wyższych jeszcze jak się to pcha, to zrąbki wyglądają o coś takiego. To są takie piętnaście centymetrowe, a jak się tego nie pcha, tak delikatnie, to też potrafi to zmielić. No kwestia obsługi sprzętu, no coś takiego. Ja sobie tutaj pomagam taką gałęziówką również. No takie grubsze trzeba przyciąć. O coś w tym rodzaju. Ja tego nie będę męczył na tym rębaku, bo od tego mam gałęziówkę. Taka sytuacja. Tego też nie będę wrzucał, bo tak jak mówię, ja będę rzucał te grubsze takie do dziesięciu centymetrów Z tego względu, że fabrycznie on dziesięć centymetrów kroi. Jest tutaj osiem noży, po cztery noże na wałek. Więc wykręcając dwa noże z jednego wałka można uzyskać dwadzieścia pięć centymetrów długości. Mi to jest niepotrzebne, więc na razie wolę drobnicę sobie zrobić, a później się okaże, jak będę robił takie, o, już trochę ciemno, o takie, no taka sześć osiem centymetrów, to wtedy, wtedy odkręcę po dwa noże, żeby robiło to tak na, na rozpałkę. Dobra. Taki sprzęt hardkorowy. A, jeszcze rzucę taką. To trzeba popchać, bo to jest rozgałęzione i one nie są takie smukłe. Dlatego rozgałęzione ono się nie zasysają, ale powiem wam tak, taki rębak super sprawa. Jeszcze prezentacja, o tutaj mam sól. O tak to wygląda, o. No ja uważam, że zakup był adekwatny do tego, co ja potrzebuję. To na razie, hej.